Pamiętacie setnika? Wszyscy znają setnika, prawda? Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, jedno słowo. Będzie uzdrowiona dusza moja. Mówimy to podczas każdej mszy świętej, tak? Wszyscy to bardzo dobrze znamy. Jezus, Jezus docenił wiarę setnika. Setnik pojął, o co chodzi, załapał, o co chodzi, że słowo Jezusa ma moc zmieniać rzeczywistość. I to jest, to była genialna intuicja, bo rzeczywiście Biblia mówi, że Bóg stworzył świat przez słowo. Wystarczy zajrzeć na pierwsze strony Księgi Rodzaju, pierwsze, pierwsze wersety, pierwsze rozdziały. A święty Jan powie tak w prologu do Ewangelii: na początku było Słowo. I Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. I wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Ale setnik był poganinem, on nie znał Biblii. Mimo to Duch Święty objawia mu tę prawdę, więc widocznie dla Boga to jest ważne, żeby ta prawda była przez nas znana. Więc kiedy Bóg wypowiada słowo, to wtedy rzeczy się dzieją. Ale nie tylko to. On nam dał swoje słowo w Piśmie Świętym, żebyśmy je mogli przyjąć na własność niejako i używać, prawda? I On chce, żebyśmy to robili jako Jego synowie, <clears throat> jako Jego córki, jako te osoby, które Go, jako ci, którzy Go reprezentują na ziemi. On chce, żebyśmy posługiwali się Jego słowem. I w imię Jezusa, żebyśmy zaprowadzali kulturę nieba na ziemi. On powiedział, jako w niebie, tak i na ziemi. To są Jego słowa i jest w nich ogromny autorytet. To powiedział sam Jezus, jako w niebie, tak i na ziemi. Jest ogromny autorytet w tych słowach. I w słowie, w słowie Boga jest, jest życie i jest ogromna moc. I święty Paweł powie, że Słowo Boże jest jak miecz. Czyli ono jest dla mnie jak miecz, czyli to jest moja broń. I żeby broń była użyteczna, to trzeba ją mieć przy sobie, trzeba ją mieć pod ręką. <clears throat> Trzeba ją mieć pod ręką, bo jeżeli wróg na mnie napada, jeżeli strach zagląda mi w oczy, to nie czas wtedy rozglądać się, gdzie jest moja broń. Co ja z nią zrobiłem, zaraz, zaraz, gdzie ja położyłem moją broń? Czy może ktoś ją widział? Może na półce leżała miesiąc temu, tak? Wtedy już nie pora. Więc może warto, żeby to słowo jako tę broń, jako miecz mieć zawsze przy sobie. I słuchajcie, dzisiaj chcę was zaprosić do tego, żebyśmy zrobili rzecz jakąś taką bardzo właśnie praktyczną i konkretną. Że wykonamy bardzo, bardzo mały, ale zarazem bardzo konkretny krok w odpowiednią stronę. Jedyną dla nas odpowiednią, czyli stronę Boga.
Co zrobimy? Zatrzymamy się nad konkretnym słowem i pozwolimy temu słowu pracować w nas. Amen? Może być? Amen. Amen. Dobrze, to zacznijmy może tak. Bóg jest dobry. Powiedzmy to razem. Bóg jest dobry i bardzo mnie kocha. I dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. A ofiara Jezusa jest doskonała i wystarczająca. Amen. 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 Czy to nie jest wspaniałe? Amen. Amen. Dlaczego powtarzamy te słowa? Czemu jest w nich taka moc budowania, podnoszenia? Czujecie to? Czujecie te, to, jak to podnosi, jak to buduje? Bo te słowa y, definiują naszą sytuację, prawda? Pokazują, na czym ja się mogę w życiu oprzeć. Prawda? Ale to jest, i to jest naprawdę dobra nowina. Ale y, ta moc pochodzi, tych słów pochodzi przede wszystkim od tego, stąd, że to nie są nasze pobożne życzenia, tylko te słowa, to, to jest prawda, którą objawia nam Biblia, którą objawia nam Słowo Boże. I prawie cała Biblia, właśnie cała Biblia nam te, potwierdza te słowa. Ale dzisiaj posłuchamy konkretnie jednego tekstu, jednego z wielu, który, który wam chcę zaprezentować. To jest list świętego Pawła Apostoła do Efezjan, rozdział drugi, wersety od czterech do dziesięciu. I poproszę Dominikę, żeby dała te słowa. Tak. Ponieważ chcę, żebyśmy się na chwilę pochylili nad tym tekstem. Najpierw przeczytam cały, ale miejcie tekst przed oczami, dobrze? A Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, <clears throat> i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. <clears throat> Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesił i razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby w nadchodzących wiekach przemożne bogactwo Jego łaski wykazać na przykładzie dobroci względem nas w Chrystusie Jezusie. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. <clears throat> Przyjrzyjmy się przez chwilę temu słowu.
A Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, zobaczcie, Bóg jest bogaty w miłosierdzie. Nie tylko, że jest miłosierny, ale jest bogaty w miłosierny, w miłosierdzie. Co to dla mnie oznacza? Że nie muszę Go błagać, nie muszę Go prosić, nie muszę Go zaklinać na wszystkie świętości. On jest miłosierny. On chce mi dawać dobre rzeczy. On lituje się nade mną, już to zrobił. Nie muszę mówić, wszystko się wali i jestem taki chory, ale żeby mnie choć głowa przestała boleć. Nie, bo dla Niego jest radością dawać, On jest, On jest bogaty w miłosierdzie, On chce dawać wiele, wiele i jeśli da jedno, to nie myślmy, że nie da drugiego. Chce dać, chce nam da- dawać, bo jesteśmy Jego dziećmi. On jest miłosierny. Dalej słowo mówi, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował. Nie tylko, że nas kocha, ale wielką miłością. Jeśli kochasz mężczyznę, kobietę, jeśli kochasz męża, dziecko, to wiesz, co to znaczy. Miłość, co to znaczy wielka miłość. Może, może nie, nie doświadczyłeś tego, ale marzysz o tym. Wielka miłość to jest, angażuje nas całych, wszystkie nasze władze. Myślimy stale o tej osobie i chcemy dla niej samego dobra. I chcemy być z tą osobą, i chcemy być blisko. Bóg nas wielką miłością miłował. Kogo umiłował? Nas. Następny werset, piąty. Nas umarłych na skutek występków. Czyli nie nas, kiedy przychodzimy grzeczni w niedzielę, uczesani, przylizani, w odświętnych ubrankach i, i mówimy tak, tak, będę grzeczny. Nie, On nas umiłował, kiedy byliśmy umarli, czyli byliśmy trupami, krótko mówiąc. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Czyli On nas kocha, to jest Jego łaska, to jest Jego inicjatywa, to On robi pierwszy krok, to należy do Niego, nie do nas. On kocha nas nie dlatego, że my jesteśmy dobrzy, a dlatego, że On jest dobry. Dalej co, co mówi słowo? Razem też wskrzesił i razem posadził na wyżynach niebieskich. Nie tylko, że nas wskrzesił, że nam przywrócił życie, ale zrobił więcej. Posadził nas na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Mówiliśmy o tym nieraz. Diabeł jest pokonany, patrzy na nas, to widzi nasze, nasze zelówki, naszych protektory naszych butów, bo my zasiadamy w sali tronowej Boga razem z Jezusem. W Chrystusie Jezusie. Czyli tak jakby żebraka, którego spotkał przy, przy drodze, nie tylko uzdrowił, nie tylko uratował, ale zaprosił na salony, tak? Do sali tronowej Ojca. Dalej, aby w nadchodzących wiekach przemożne bogactwo Jego łaski wykazać na przykładzie dobroci względem nas. Kiedy? W nadchodzących wiekach. Czyli w nadchodzących wiekach On chce przemożne bogactwo wykazać na przykładzie dobroci. Po prostu On chce, on chce wykazać, czyli po prostu pokazać. On chce, żebyśmy to zobaczyli, żeby to było widoczne, że jest dobry. Chce pokazać nam swoją dobroć. Nie ma w, tych, w tym żadnych małych literek dopisanych na umowie. Nie ma w tym żadnego podstępu. On po prostu chce nam okazać dobroć. I kiedy? W nadchodzących wiekach. To się uzdrowienia, uwolnienia, jego, jego poświęcenie, jego oddanie całkowite, to nie tyczy się tylko pierwszych wieków chrześcijaństwa. To nie tyczy się tylko y, czasów, kiedy Jezus przemierzał Galileę. To nie jest na zasadzie takiej, że to była promocja, taka ściema na początek. Tak? Jezus, że Jezus chodził, uzdrawiał, ludzie się na to nabrali, a małymi literkami jest napisane tak, ale to będzie tylko przez dwadzieścia lat na przykład. Nie, tak nie jest. Bóg jest przejrzysty i Jezus Chrystus jest zawsze ten sam. Wczoraj, dziś i na wieki. Amen? I On tu mówi w nadchodzących wiekach. Czyli to, to się tyczy nas. To my żyjemy w tych wiekach, które przyszły potem, w nadchodzących wiekach. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. W kółko tutaj Paweł powtarzał, łaską jesteście zbawieni. Czyli to pochodzi od Boga, to jest dar, to jest za darmo. I jakby ktoś miał wątpliwości, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Nie z uczynków. Nie możemy tego wypracować. Bóg to daje za darmo. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Zobaczcie, <clears throat> tu jest miejsce na nasze dobre czyny. Bóg nas po to stworzył, żebyśmy z góry zaplanował dla nas dobre czyny, które mamy czynić w Chrystusie Jezusie. On chce, żebyśmy byli Jego synami i córkami i Jego współpracownikami. Tu jest miejsce na nasze dobre czyny, a nie żebyśmy zasługiwali. Amen? Czy masz jeszcze wątpliwości, że Bóg jest dobry? I że bardzo cię kocha? I że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych? I myślę, że nawet już z tego jednego tekstu, prawda? Jednego takiego tekstu widać, że chyba ofiara Jezusa jest jednak doskonała i wystarczająca, skoro kogoś takiego jak ja posadził na wyżynach niebieskich Bóg razem z własnym Synem. Zobaczcie, tu wszędzie jest czas, czas przeszły, dokonany. Posadził. Posadził, zbawił. Jesteście już zbawieni. Jesteście stworzeni już dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował. Wszystko to jest gotowe dla nas.
Więc słuchajcie, Bóg stwarza przez swoje słowo. I w Jego słowie, także w tym konkretnym, które przeczytałam przed chwilą, w, w słowie Boga, w tym, które jest właśnie zapisane w, w piśmie i tak jak mówię, w tym konkretnym, jest namaszczenie prorockie. Co to znaczy? Że kiedy wypowiadasz te słowa, kiedy je czytasz, kiedy je wypowiadasz, to to słowo nad sobą, nad swoim życiem, nad swoimi bliskimi, nad światem, to to namaszczenie prorockie jest uwalniane i w sferze ducha zaczyna się poruszenie. I wtedy rzeczy się dzieją. Wtedy rzeczy się dzieją. Słowo to działa. I wiecie, może być tak, że twój umysł, słuchając tego słowa, twój umysł mówi ci tak, ja tego nie rozumiem. Albo to jest dziwne, albo to jest zbyt radykalne, albo głupie, albo słuchajcie, ja to dobrze znam, to jest dla mnie nic nowego. Przewracamy kartkę, idziemy dalej. Może też tak być, że na przykład dzisiaj, czy kiedykolwiek indziej, kiedy czytasz takie słowo, to to słowo nie porusza twoich, nie porusza twoich emocji, albo nawet jakiś opór się czasem budzi. Ale słuchajcie, to jest w porządku. Tak może być, bo to jest tylko ta nasza sfera cielesna. Owszem, my chcemy odnawiać nasz umysł przez słowo i, i, i powinniśmy to robić, ale może tak być, że nasz umysł stawia opór. Ale słuchajcie, to jest w porządku, nic się nie dzieje i nie trzeba się zniechęcać. Dlaczego? Dlatego, że Słowo Boże działa głębiej. Ono ym, działa w, w przestrzeni ducha i twój duch tam w najgłębszej twojej istocie słyszy to słowo, on rozpoznaje słowo swojego pasterza, głos pasterza i tak jak ta owca idzie za nim i karmi się nim i wzrastasz. Wiecie co, kiedy się przygotowywałam do tego spotkania, to Pan mi przypomniał tutaj w tym miejscu, ufam, że Duch Święty, bo, bo nie myślałam nawet o tym, tak mi się przypomniało, właśnie na, jako ilustrację tego takie wydarzenie. Mój ojciec, kiedy był w szpitalu i był śmiertelnie chory, umierał. I była taka sytuacja, że był już kompletnie nieprzytomny i y, lekarze powiedzieli mnie i mamie, żebyśmy już poszły do domu, bo on po prostu już zupełnie nie, nie, nic nie słyszy, nie kontaktuje, koniec. To już są po prostu ostatnie chwile. No więc ja odwiozłam mamę do domu, wróciłam i yy, no tam coś tam do niego mówiłam, ludzie tam coś koło niego robili i rzeczywiście on nie reagował na nic. Ale powiedziałam, słuchaj, wszystko będzie dobrze, Bóg cię bardzo kocha. I on, słuchajcie, otworzył oczy, obrócił się w moją stronę, popatrzył na mnie.
Po prostu tak sobie pomyślałam, taki, no, taki zbieg okoliczności, no łaska i tak dalej. Ale, ale właśnie kiedy to przygotowywałam, to, to te parę słów dla was, to, to właśnie Duch Święty mi to przypomniał, że właśnie i pokazał mi, że to właśnie Jego duch jak gdyby zareagował na, na te słowa, bo to były słowa, wierzę, od tronu Ojca, od serca Ojca dla Niego. Także tak to działa. No więc chcę was teraz zaprosić do, do czegoś, co się może <laughs> wydawać straszliwe. Mnie się na początku to wydało straszliwe, ponieważ to słowo, które, które czytamy i które macie wydrukowane, ono jest dość długie. I wiecie co, w głosie uczą się tego słowa na pamięć. I ja na początku sobie pomyślałam, o Boże, a czemu akurat to słowo i a czemu, to, czemu takie długie? No ale, ale wiecie co, przetestowałam na sobie, nauczyłam się i, i wiecie co, chcę wam to zarekomendować, to dobra rzecz jest, żeby się tego słowa nauczyć na pamięć. Po co? Żeby go mieć zawsze przy sobie, w każdej sytuacji, żeby w każdej sytuacji, kiedy zajdzie taka potrzeba, móc otworzyć usta i uwolnić właśnie tę, y, przez wiarę, tę proroczą moc tego słowa nad swoim życiem. I w ciągu wielu ostatnich tygodni, bo to tak nie było myk, że, że to tak szybko nauczyliśmy się tego słowa, yy, ja to właśnie robiłam. Kiedy coś napsułam i, i zły mnie oskarżał. Ja mówiłam nie, łaską jestem zbawiona i właśnie y, głośno wypowiadałam to słowo. I właśnie wtedy to czułam, że to potępienie odchodzi. Odchodzi razem z prawdą Bożą o tym, że łaską jesteśmy zbawieni, że, że z powodu, że kiedy stajemy w, w pokucie i kiedy, i kiedy je, na nowo mówimy: Jezu, Ty jesteś moim Panem, to, to potępienie odchodzi i Bóg oddala ode mnie wszystkie moje grzechy, jak wschód od zachodu słońca i, i Bóg Ojciec się na mnie nie gniewa, tak? Kiedy byłam smutna, kiedy byłam przygnębiona, kiedy yy, przyta- przytłoczona obowiązkami, bo miałam taki trudny czas, kiedy byłam chora albo bałam się czegoś, to wiedziałam, że ja mam wybór. Ja nie muszę w tym trwać, ponieważ ja zasiadam z Jezusem na wyżynach niebieskich i ten problem zostaje na ziemi, a ja go rozwiązuję, z, mam rozwiązać z pozycji sali tronowej Ojca. Ale to nie ja mam rozwiązać, bo to rozwiązanie oni tam w niebie mają. Ja ogłaszam to rozwiązanie dla tej sytuacji i mogę spać spo- spokojnie.
I używałam tego słowa, bo w takim przekonaniu, że właśnie, że to są właśnie słowa z nieba, właśnie od tronu Ojca, od serca Ojca dla mnie. I że one zmieniają rzeczywistość. I powiem wam, że zmieniło się coś w moim życiu i myślę, że przez trwanie też właśnie w tych prawdach, że jakoś ym, bardzo, bardzo zmieniło się moje przeżywanie mojego synostwa, no czyli czucia się jak, jak córką w domu Ojca. Jak mnie to ogromnie w tej chwili raduje. Pierwsza myśl, jak się budzę, to myślę, tato, dzień dobry, jestem. Ja jestem i ty jesteś. Jestem twoją kochaną córeczką. Ale taką super córeczką się mną cieszysz, tak? Ekstra. I że on to mówi każdemu z nas, nie? Więc proponuję wam tak. Co wam proponuję? Ostatnio mówiliśmy, że królestwo jest, pozwoliłam sobie powiedzieć tak, jakby działało trochę na fotokomórkę. Powtórzę to, prawda? Że jest obietnica, mamy obietnicę, że jest droga, że, na, że, na, że jest oświetlenie nad tą drogą, jest światło, ale ono zabłyśnie w momencie, kiedy się wykonamy mały ruch. Musimy się trochę poruszyć, chociaż trochę. Zaufać tej obietnicy, prawda? Trzeba zrobić pierwszy krok. I ponieważ my chcemy, żeby Bóg zmieniał nasze życie przez Słowo. Ja chcę chodzić cały czas w Jego obecności. Ja chcę gościć Jego obecność w moim życiu w każdej sytuacji. Chcę uwalniać tą obecność gdziekolwiek idę. Ja chcę się uczyć przynależności do Jego rodziny. Ja chcę się uczyć, co to znaczy być córką. Co to znaczy dla mnie być córką. Ja się chcę nauczyć poruszać w przestrzeni łaski i wolności. Łaski i wolności. I ponieważ ja chcę tego wszystkiego, więc, więc chcę zrobić pierwszy krok. Uczę się na pamięć jednego wersetu, które, który mi mówi o tych sprawach, które mi to poka- który mi to pokazuje. W tym wypadku tego konkretnego słowa, na początek tego. I używam go. I słuchajcie, to jest łatwe. To jest łatwe, bo to nie jest na zasadzie, że biorę i wkuwam, tylko biorę, jak mam na kartce albo w Słowie Bożym, to już każdy sobie wybierze i po prostu ja sobie to czytam. Wypowiadam to głośno, codziennie, jak nie, albo kiedy sobie przypomnę, albo kiedy chcę, albo kiedy Duch Święty mi podpowie, nie wiem. W każdym razie po tygodniu, po dwóch, a może po trzech, tej kartki już nie potrzeba. I co się wtedy dzieje? Zauważysz, zauważysz już wtedy, że, yy, że, że potrafisz to powiedzieć bez kartki. I wtedy zaczniesz to powtarzać w autobusie, w samochodzie, w tramwaju, albo w chwili właśnie jakiejś potrzeby, kiedy coś cię przestraszy, albo diabeł ci coś tam będzie, jakieś kłamstwa opowiadał.
A i tak się tym zaczniesz cieszyć, że nie będziesz mógł, mógł przestać tego ogłaszać, bo to jest wspaniała rzecz, móc ogłaszać Słowo Boże, jak gdyby udzielać Bogu swoich ust, prawda? Żeby On mógł to Słowo wypowiadać nad światem. I potem sobie pomyślisz, że chcę więcej i nauczymy się następnego, tak? Amen? I słuchajcie, jedno co wam mogę powiedzieć na zakończenie. Ciąg dalszy nastąpi. Gwarantuję wam, że ciąg dalszy nastąpi, ale nie z, z mojej strony, tylko mam na myśli niebo. Amen?